Piękny, niemalże deszczowy poranek. Wszystko spowite mgłą. W lesie słychać jedynie odgłosy alkoholików, dzików i deszczu. Mamy disc golf Jaśkowa Dolina. Jesteśmy tutaj. Jakiś hardcore się tam dzieje.
Awantury są potrzebne?
Ludzie żyją tym.
Raz, dwa, trzy. Yo, jeszcze raz. Witam na kanale Dyskogolf. Ja jestem...
Sylvester Stallone.
A to są parujące kosze. Tym, którzy jeszcze nie mieli przyjemności oglądać moich parujących koszy, przypomnę tylko, że jest to seria, w której staramy się trafić do kosza w określonej przez twórcę dołka ilości rzutów, czyli tak zwanym parze. Tym razem jest to dołek numer jeden na Jaśkowej Dolinie i par wynosi trzy. Dołeczek wynosi pięćdziesiąt pięć metrów, także awansujemy w kwestii dystansu względem pierwszego odcinka naszej serii. Dłuższy dystans, tyle samo rzutów, trasa ma sporo drzew na drodze, dołeczek, kosz, jeżeli widzicie, jest tu między tymi drzewkami, także będziemy starać się up, oblecieć dookoła. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Rzucać będę bazem. Właśnie, trzeba się rozciągać. Kurde, bez rozciągania to wiecie. Dupą pokręcić. Uff. No dobra. Let's go. No na pewno poleciał bardziej w lewo niż tego byśmy chcieli. Boom, szybka teleportacja. Drodzy Państwo, tak tutaj wygląda nasza sytuacja. Jest dysk. Kosz znajduje się tam za drzewami. Och, ta mgła. Staramy się trafić centralnie w kosz. O. Trochę za nisko. Okej, cinematic ujęcie. Może w czterech, zaraz zobaczymy. Dysk spadł bardzo blisko kosza. Opa. Cztery. Przynajmniej tym razem nie było żadnych drzew. Trzeba trenować, trzeba trenować. Boom, teleportacja. Ten sam plan. Tylko tym razem faktycznie pierwszy rzut walnąć na prawo. O! I dokładnie o to nam chodziło. Okej, no i mamy nasz dysk. Jeśli nie widzicie, to jest on tu. Sytuacja, jeżeli chodzi o trafienie do kosza, jest znacznie lepsza niż w pierwszej rundzie. Poszedł pierwszy rzut tak jak chciałem i nagle wszystko wygląda pięknie. No lepiej tego nie mogłem zrobić. Daję radę, nie poddaję się.
Mamy to. Mimo tego, że znowu dwie próby, to jak widzicie znowu się udało. Trzeba próbować, aż wyjdzie. I tym razem udało się tak naprawdę tego chciałem, mimo tego drzewa. Które to drzewo? Czekaj, to jest to? To drzewo. To drzewo, jakby ktoś chciał wycinać, to to drzewo. Zaraz podam koordy. I to chyba tyle z dzisiejszych parujących koszy. Cieszę się z tego, że udało mi się zaliczyć tą jedynkę. Yo!